Netanyahu celowo pozwolił Hamasowi zabić Izraelczyków. Zarówno siły obronne Izraela, jak i izraelskie siły powietrzne opuściły broń na siedem godzin. Nie uwierzycie, co powiedziała mi dzisiaj żydowska liderka organizacji charytatywnej.
Israel has the most sophisticated intelligence in the world.
Izrael ma najbardziej wyrafinowany wywiad na świecie.
There was no way the government didn't know that that was going to happen.
Rząd nie mógł nie wiedzieć o tym, co miało nastąpić.
We're friendly uh, with uh, several good people in Israel.
Utrzymujemy przyjazne kontakty z kilkoma dobrymi ludźmi w Izraelu.
One is the Rabbi Hananya Weissman.
Jednym z nich jest rabin Hanania Weissman, który zna wielu ludzi w Izraelu.
He knows a lot of people in Israel. He knows confidential sources that and he shared with us their information that about the stand down order.
Zna poufne źródła i podzielił się z nami informacjami z tych źródeł na temat rozkazu opuszczenia broni.
He sent out a missive that indeed
Wysłał pismo, że rzeczywiście siły obronne Izraela otrzymały rozkazy ustąpienia zarówno armii, jak i sił powietrznych przez siedem godzin, podczas gdy te ataki miały miejsce.
the I D F was given stand down orders, both the Army and the Air Force, seven hours to stand down while those attacks took place. And this allowed the terrorists to come in and begin slaughtering and torturing the uh, citizens.
To umożliwiło terrorystom wkroczenie i rozpoczęcie rzezi i torturowanie obywateli.
Personally, I think that this situation is akin to a family keeping a rabid dog in their home and then blaming the dog when the baby gets bitten.
Ja myślę, że ta sytuacja jest podobna do rodziny, która trzyma w domu wściekłego psa, a następnie obwinia psa, kiedy dziecko zostało pogryzione.
The parents needed to remove the dog many, many weeks ago, right before the dog had a chance to injure somebody in the family.
Rodzice powinni byli usunąć psa tygodnie wcześniej, zanim pies miał szansę skrzywdzić kogoś w rodzinie. Patrzę więc na rząd Izraela i widzę, że rząd powinien był się upewnić, żeby ci ludzie nie rozprzestrzeniali się w granicach Izraela.
So I look at the government of Israel, and they really needed to make sure that these people did not proliferate beyond their borders. And so they are held partially accountable for having to now go kill God's creation in order to secure their borders.
Dlatego też są częściowo odpowiedzialni za to, że muszą teraz zabijać stworzenia Boże, by chronić swoich granic.
This should never have happened.
To nigdy nie powinno było się wydarzyć.